I dzień dobry w piękną, słoneczną niedzielę. Jest godzina czwarta. Ja teraz idę spać. Widzimy się za kilka godzin. I jest godzina dwunasta, ta sama miejscówka. Zaczynamy. Tak sobie pomyślałem, że może dzisiaj porozważamy pewną kwestię, kwestię dzielenia się swoimi planami, swoimi celami publicznie z innymi versus <laughs> nie dzielenie się swoimi planami, tylko trzymanie tego w sobie i po prostu koncentracja na działaniu. Mam właśnie wrażenie, że są takie dwa obozy zwolenników i przeciwników tego dzielenia się tym, co chcemy zrobić. I zwolennicy są za tym, że składając publiczną deklarację, tak to można nazwać, czują jakieś w sobie wewnętrzne zobowiązanie do tego, żeby zrealizować ten cel, to zobowiązanie właśnie. I to im podobno pomaga. Weźmy najprostszy przykład. Ktoś publicznie deklaruje, że zacznie biegać, będzie codziennie biegał, no albo chociaż raz w tygodniu będzie biegał. Publikuje to gdzieś, ogłasza, no i może liczyć, że jego społeczność, otoczenie skonfrontuje to z rzeczywistością, będzie go pytać, dopytywać, czy udaje mu się ten cel osiągnąć. Wtedy jest presja. Komuś to pomaga. Okej. Mając jakieś cele i plany, często potrzebujemy różnych zasobów. Czasem potrzebujemy... O, jest z nami koksik. Zobaczcie, jaki piękny. Piękny grzywacz. I zazdrosny mijak też przyszedł. No, stanąłem na tym, że potrzebujemy właśnie zasobów pewnych, czy to jakichś technicznych, czy potrzebujemy czyjejś wiedzy, umiejętności, kontaktów, znajomości właśnie, a może potrzebujemy od kogoś pieniędzy na przykład. I upubliczniając swój cel, zamiar, jest prawdopodobieństwo, że przyciągniemy do siebie właśnie te osoby, które mogłyby nam pomóc albo znają kogoś, kto mógłby nam pomóc.
Więc można byłoby powiedzieć, pomyśleć, że każdy powinien dzielić się swoimi celami, pomysłami, planami, żeby powiedzieć o tym światu i żeby przyciągać właśnie odpowiednie osoby, kontakty i tak dalej. I tutaj właśnie odzywa się ta druga strona, ten drugi obóz ludzi, którzy są po tej stronie, mają takie przekonania, że nie warto się dzielić swoimi rzeczami, lepiej trzymać to w sobie i działać. I właśnie też słuchałem kilka właśnie takich analiz, tego typu podejść, gdzie tym osobom publiczne dzielenie się, oznajmianie, te publiczne deklaracje, to się totalnie nie sprawdza. Ta presja, którą wywołuje społeczność poprzez właśnie publiczną deklarację, totalnie nie sprzyja działaniu. Mi, Mija, spójrz na mnie. Marcin Osman też ostatnio jakoś wspominał, że wiele osób właśnie gdzieś na, na social mediach robi swój pierwszy wpis, jakąś zapowiedź, wideo, gdzie oświadczają, że od dzisiaj codziennie będą tutaj wrzucać jakiś post albo trzy posty, nagrywać wideo i relacjonować wszystko na bieżąco i na tym się kończy. Kto inny chyba wspominał też, <laughs> że chyba osiemdziesiąt procent blogów w Polsce to kończy się na pierwszym wpisie, pierwszym artykule, który mówi, o czym będzie ten blog i jak często ktoś będzie tam publikował. I na tym się właśnie kończy i to jest problem. I jeszcze raz odnosząc, odnosząc się do Marcina właśnie, zamiast robić te deklaracje, bezsensowne zapowiedzi, lepiej pokazać kilka wyników, efektów tego, co się robi. I tym zadeklarować właśnie, rozpocząć działanie. Pokazać, że jest taki plan, taki zamiar i to zaczyna wychodzić, że coś się dzieje. Właśnie w ten sposób. A po której stronie ja jestem? Jestem po tej stronie, która świadomie nie lubi dzielić się swoimi planami i celami w sposób publiczny. Jest to decyzja świadoma, przetestowana przez jakieś ostatnie dwa lata na różnych przykładach, projektach, niekoniecznie firmowych.
a różnych innych. Świadomie dzieliłem się moimi celami właśnie z nadzieją, że trafię na te odpowiednie osoby, że te osoby pomogą mi ten cel osiągnąć. I to mi się nie sprawdzało. Podobnie też na przykład takie cele ilościowe, powiedzmy. Przykładowo ilość nowych klientów w tym roku w BeTimes. Też nie chciałbym się tym dzielić publicznie, jak ja sobie cel osiągnąłem, chociażby z tego względu, że cel jest niełatwy do osiągnięcia. I też mi się wydaje, że samo to, że ja ogłoszę, nic nie zmieni. Trzeba jeszcze czegoś więcej, trzeba działania. Ja się wolę skupić na tym działaniu niż na ogłaszaniu <laughs> publicznie tych informacji. Ja mam też wrażenie, że to, że ja bym zadeklarował coś takiego, że chciałbym to taką liczbę, ilość osiągnąć, nie byłoby dla mnie motywatorem, a bardziej może stresorem, bo czułbym jakimś, jakiś nies- niesmak wtedy, gdy tego celu by się nie udało osiągnąć. Taka jest moja perspektywa. I to tyle ode mnie. Chciałem nagrać z góry to wideo właśnie, żeby już potem popołudnie i wieczór mieć spokojny, wolny, bo dziś jest również dzień zawodowo wolny. Totalnie nic nie robię. Nie będę robił, nie zamierzam robić. Prawdopodobnie wracam dopiero jutro, więc może dopiero w środę, we wtorek <laughs> jakieś rzeczy, rzeczy w normalnym trybie będziemy realizować. Tak więc myślę, że widzimy się jutro, cokolwiek by nie było.